Uśmiechałam się, gdy w środku byłam w rozsypce. Zobaczyłam najbardziej bezbronną wersję siebie. Zrozumiałam, że kosztowało mnie to wszystko, co miałam w sobie, by przetrwać moje ciche bitwy. Byłam bliska poddania się. Prawie straciłam siebie, bo ból był zbyt wielki. Nikt tak naprawdę nie wie, ile razy musiałam się pozbierać, tylko po to, żeby przetrwać kolejny dzień. I właśnie za to jestem z siebie dumna, że mimo wszystko wciąż tu jestem. Zobaczyłam najsmutniejszą wersję siebie. Wyczerpaną, zagubioną i zranioną. A jednak, mimo wszystkiego, co przeszłam, zrozumiałam, że jestem silna. Nauczyłam się też wybaczać sobie. Za to, że zadowalałam się czymś mniejszym niż na co naprawdę zasługuję. W bólu nauczyłam się wiele. Nawet jeśli widziałam najgorszą wersję siebie, to potrafiłam zaakceptować i docenić to, kim jestem. To był być może najboleśniejszy czas w moim życiu. Ale przetrwałam. I to już jest ogromna lekcja.